Witam serdecznie, Ryszard Borowiecki. Dzisiejsza moja offsetka, tak? Czy w programie Offsetka będziemy opracowywać kosmogram, który wczoraj został zapowiedziany. Ale tutaj poczekamy chwileczkę, aż nasz, nie wiem jak to nazwać, klient, tak powiedzmy offsetki, zadzwoni do mnie tutaj na telefon i rozpoczniemy tą interpretację. Oczywiście ona będzie bardzo powoli, dlatego że kto się śpieszy, temu wiecie, co tam się dzieje w garku, ale nie tylko, tylko wtedy ten zły się cieszy. A nie możemy sobie na to pozwolić ze względu na to, że czas jest trudny. Czas panny przed Nowym Rokiem i coraz trudniej nam się pogodzić z pewnymi historiami, które nas dotykają. A pogoda też taka lekko deszczowa, mrzawki, ulewy <laughs> i to w takie sekundowe. Akurat znalazłem się w takiej ulewie parę godzin temu, ale za to w marszu wilgoć jest jeszcze na mnie. To nie chodzi o to. Deszcz jest wspaniałą rzeczą, woda jest darem życia i to wszystko razem po prostu czekam. O 21 rozpoczynamy. Rozpoczynamy parę minut po 21 interpretujemy. Jak długo? Tego nie wiem. Do skończenia tematu. Temat musi być skończony i musi być wyjaśniona sprawa. Chyba że wcześniej uda się jakimiś tam dziwnymi sytuacjami, bo nie ma tak, że można powiedzieć, że ja dzisiaj będę prowadził godzinę, czy 2 godziny, czy na przykład pół godziny i już wypowiedź. Nie. Pamiętajmy o jednym. Problem musi być wyjaśniony. Jeżeli się nie da, przerzucimy go na następny dzień. Jeżeli się nie da, będzie to 3 dni. Nie ma możliwości niewyjaśnienia, nie ma możliwości określenia czasu. Jeżeli ktoś potrafi określić czas tutaj w astrologii, to chyba się nie zna na astrologii. Zobaczycie na żywo, ponieważ będziemy robić to na żywo. Ja zawsze robię tak, czy Tutaj jest troszeczkę to, co ja potrafię. Nie zawsze pokazuję to, co jest najważniejsze. Czasami lekko ukrywam niektóre sprawy, ze względu na to, że no trudno, ale to jest na żywo. Nie można o wszystkim powiedzieć, nazwijmy to w takim, idę po trawniczku, także, a tutaj jakieś takie miny psie. I nie można wszystkiego powiedzieć. Nie wszystko ujawniamy, nie wszystko robimy. Mówimy kluczami, wiemy, o co chodzi. Tak jak wczoraj była rozmowa tutaj z jednym panem o tym dziecku dyslektycznym i tej daskuli, chyba tak to się nazywa. Zawsze zapominam, jak ta nazwa się nazywa. Te błędy w matematyce, to znaczy niepotrafienie. Ja nawet nie wiem, na czym to polega, tak szczerze mówiąc, dlatego że miałem z takim chłopcem do czynienia, ale dla mnie było dziwne i nie jest dla mnie przykładem, ponieważ fantastycznie liczył procenty od dolarów. No to było dla mnie i w walutach się świetnie poruszał. No więc coś tutaj było nie tak. No więc <laughs> trzymajcie się, 21. Dzisiaj mamy, a na jutro będę zapraszał w trakcie. Jutro też będzie szalony dzień, chyba że przeniesiemy dzisiejszą rozmowę na jutro. Także do zobaczenia. 21. Czekam na Państwa.